Dzisiaj wyjątkowo nie jestem na moim koncie, tylko na koncie Domi Kici, którą serdecznie pozdrawiam i dziękuję za użyczenie mi konta z powodu tego, że tutaj Domi ma VIPa, a są rzeczy, które właśnie są dla VIPów niektóre i chciałbym je właśnie stestować, a no ja VIPa nie posiadam już, także nie mogłem tych nowych rzeczy stestować. W ogóle miły pies tutaj siedzi, nie wiem dlaczego i się nie rusza, ciągle się nie rusza w tym Nexusie. Podejrzane, co to ma być, dam ci uśmiecha, bo w sumie tu mogę co 2 minuty dawać, więc to jest akurat spoko. Napiszcie w komentarzu, jaki macie level na BlockstarPlanet oraz zostaw łapkę w górę przy okazji, jak możesz, będę ci bardzo wdzięczny. O sobie nie wspominam, o, ale w sumie już wspomniałem, no to nieważne, nieważne. Ale słodki kotek, patrzcie, to chyba jest ten sam, ta? To jest ten sam, spoko. Jak już ona ma 38 poziom tego kotka? Ja cię kręcę, patrzcie na to. Pierwszy raz widzę kota, dosłownie, bo nie miałem nigdy okazji. Ale fajny, taki spoko, mega fajny, mega słodki. Mamy jakieś tutaj kolekcje, no to jest akurat stare, to chyba mogliście już sami odkryć. Są w ogóle jakieś oczy dla VIP, które wyglądają jak z klocków, dosłownie. Nie wiem, czy Domi je kupiła, czy nie, bo bym chciał... O, kupiła jedne. Także zobaczmy sobie, jak te oczy się prezentują. Dziwne, że takie coś BSP postanowiło robić, bo normalnie były, wiecie, takie inne oczy. O, skin dla mnie, dla Mikalo i w sumie całkiem ładny jest, nie ukrywam, bardzo fajny. W sensie ten kapturek jest całkiem taki fajny. To, po prostu to tak sobie sprawdzimy. No mrugają jak oczy z BSP. Bardziej pasujące do klimatu BlockstarPlanet, tych, które były tutaj dodane. Ale napiszcie mi w komentarzu, co sądzicie, czy są według was lepsze, czy jednak wolicie takie oczy. Mamy jakiegoś Racha Tłukun, co to jest? Jakiś gadżet. Ale mamy tu w ogóle mozaikowe okno dla VIP-ów oraz mamy mozaikowe drzwi i to Dominika mi pozwoliła kupić, także sobie kupimy za 7000 i sobie testujemy przy okazji te mozaikowe rzeczki. Tutaj, no tu już więcej raczej nie. Są jakieś dźwięki. O, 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 nawet spoko. Jest, co za żaba jest? Wow. Ale wilk, mega. Talerz tureckiego jedzenia, ha? Co to jest? Całkiem ładne w sumie, całkiem spoko. Tutaj dużo mamy jedzonek, można się poczęstować. Kawa po turecku, tak, tak. Można sobie wypić kawusie, no całkiem fajne, fajne. Podziel się tacą niezwykle słodkich tureckich słodyczy znanych jako lokum. Aha, no okej, super wyjaśniliście BSP, naprawdę. Są to jakieś takie, jakieś ciasteczka, jakieś takie, ha, jak to by powiedzieć, nie wiem, ale jest ich całkiem, całkiem dużo, widzowie, patrzcie, ile tego jest. Ej, ale halo, jak kliknę poczęstuj, teraz podwójne lecą. Ja cię kręcę, naraz jem 3 naraz, Boże święty, zaraz wszystko zjem. <laughs> Nie no. Tutaj mamy nowy sklep z muzyką, ale to później przejdziemy, ale widzowie, mamy nowe domy. Możemy tworzyć więcej domów, można po prostu kliknąć plusa i stworzyć kolejny dom.
Potem można wybrać, który z domów ma być aktywny. No i tylko możemy odwiedzać te aktywne domy, a gracze VIP mogą wybrać duży rozmiar domu. No i są jakieś takie motywy z gotowymi domami. Duży rozmiar to jest spoko, bo te malutkie domki to moim zdaniem były takie mega, mega średnie. O, ej, chyba Domikicia już ma ten większy rozmiar domu, co nie? Bo teraz jest całkiem większy, chociaż dalej moim zdaniem nie jest to jakieś mega ogromne, aczkolwiek jest chyba różnica, widzowie. Tutaj ma swój domek do Mikicia, ma złote drzwi nawet tutaj. O, tu mamy tematy i tak dalej, ale to chyba tutaj nie będziemy zmieniać, bo jeszcze coś popsuję. Ale mamy mozaikowe drzwi, możemy sobie je postawić. O, postawimy sobie oraz byśmy sobie wybrali te mozaikowe okno i byśmy może gdzieś się tutaj dali, chociaż nie wiem, czy tutaj by chciała to, ale możemy spróbować, najwyżej naprawiamy to, już będzie naprawione, widzowie. Tak, o. Ej, fajnie się otwierają. Akurat takie drzwi są spoko do otwieranka, patrzcie, widzowie. Bo te się tak, tylko tak szybko otwierają, a te są takie, o, takie płynniejsze moim zdaniem. Jak te mozaikowe okno? W sumie też fajne, tylko jest tutaj dziura i nic nie widać. Chociaż mogłem zrobić dziurę w sumie, ale już trudno, już zostawię to tak, mogę sobie do Mikicia to zmienić. Patrzcie, bo jak tu mamy kategorię ja i domy tutaj, ja tej opcji w ogóle nie używam, ale są właśnie dwa domy. Jeden jest aktywny, wybrany, a drugi jest... można wybrać i wtedy właśnie, o, to są mniejsze domki, a to są duże. Aha, w ogóle widzowie tutaj dodali, że można sobie sprawdzać domy innych graczy i mam pytanie do was, czy ta funkcja była, czy nie była, bo moim zdaniem tej opcji nie było, że można przeglądać domy innych graczy i można też zobaczyć właśnie najlepsze domy Blockstar. I właśnie tu jestem, mam 1000 lajków. Ale w sumie nie wiem, jak działają te najlepsze domy, bo jakby są tutaj domy z mniejszą ilością lajków, więc nie ogarniam, jak to działa i czemu tak, jak dziwna to topka jest po prostu jakaś pomieszana jest i jakoś nie wiem. Podajcie znać w komentarzach, bo nie pamiętam, żeby takie coś było. Mi się wydaje, że to dodali teraz niedawno. Ale możemy sobie tu kliknąć właśnie plusika i możemy sobie wybrać tutaj motywy. W ogóle były jedne motywy, a teraz są dwa motywy do wyboru. Aha, bo jeden jest standardowy, a drugi jest duży. I ten duży jest właśnie nowe właśnie motywy. Tak jak sobie zobaczmy, mamy takie robaczki, jeden duży robaczek tutaj. Fajnie to wygląda, taki wiecie, mamy tutaj tęczowe, tęczowe i tak dalej. Tu mamy fajne, takie kolorowe i tak dalej. Lecimy do następnego. O, weźmiemy sobie dom duży, zobaczmy, jak wygląda. Wow! Z gotowych motywów taki dom. Ej, w sumie on troszeczkę wygląda jak dom X, tak szczerze. Tak dosłownie, nie? Takie coś też mieli przed wejściem. Może nie czerwony dywan akurat, ale podobnie strasznie. No w środku to chyba niepodobne, ale przy wejściu to tak wiecie. Normalnie tutaj Team X7 był nagrywany, widzowie, i tym razem mieszkanie. Zobaczmy sobie, jak wygląda duże mieszkanie. Wow, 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 wow. Trochę nowoczesny, trochę nie, nie wiem, jak to określić. Mam tutaj drzewko jakieś takie. Tutaj mamy tego, dom z cegły taki, ale fajnie, że jest umoblowany, czyli no wiecie, no tutaj Modzi musi tutaj się postarać, troszeczkę wybudować, żeby nie było. Ale widać, że mają tutaj umiejętności budownictwa, bo normalnie budują lepiej ode mnie. Bo ja bym takiego na pewno nie zbudował. Ale fajny pomysł na lodówkę w ogóle, bardzo fajny. Teraz nowoczesny, zobaczmy sobie, jak wygląda. Okej, taki całościowy. Ale tutaj widać, że duże rzeczy, patrzcie, tu jest salon ogromny, tutaj mamy kuchnię ogromną, kolejną jakąś. Mamy schody do góry i tu mamy kolejne piętro i tu mamy drugie piętro. Mamy tutaj wielki tarasik, tutaj możemy sobie jeść jakieś tutaj rzeczy, fajne łóżko, ej, fajny wzorek tutaj, w sumie fajny obraz. Teraz weźmiemy sobie zamek, zobaczmy, jak zamek wygląda. Wow, patrzcie widzowie na to. Fajny duży zamek tutaj. Żamek powiedziałem, nie wiem, czemu powiedziałem żamek, nieważne. Te kamienie są fajnie zbudowane, jakieś tutaj pomieszczenia. A to co to? Co to ma być? Okej, dziwne, dziwne. I dom o nazwie Przestrzeń, jakkolwiek to zwał. Co to jest? Jakiś, nie wiem, wygląda jakby mapa z kopania troszeczkę i dosłownie. Aha, że jakby, jak się na przykład budowało domki w Minecrafcie, na przykład pod ziemią, to wiecie, to tak wygląda. Mam taką bazę tutaj, tak dalej. Wchodzimy tutaj na dół, dobra, tak, tak, tak. Okej, pierwsze pomieszczenie. O, fajnie, fajnie. Tu mamy jakiś sterownik i tak dalej. A, myślałem, że to są drzwi, widzowie. <laughs> Dobra, nie ogarnąłem. Schodzimy znowu na dół. Mamy tutaj tajemniczy pokój, sekretny pokój z jakimiś w ogóle LEDami tak naprawdę tutaj, wiecie. To tyle chyba z tego domu, widzowie. Mały ten domek mimo wszystko. Ale ciekawie stworzony. Także spoko, widzowie. Napiszcie, co sądzicie o tych domkach. Mamy jeszcze w ogóle tradycyjna Turcja. Mamy kolekcję, talerz tureckiego jedzenia. A, to właśnie testowaliśmy, no spoko, czyli mamy to z głowy. I mamy, widzowie, sklep z muzyką, widzowie. Penny Pandora ogłosiła muzykę, którą można dodawać do domu, do światów. Na przykład w parkurze można normalnie puszczać muzykę i to jest naprawdę super. Także czekajcie, widzowie, kup, kup i muzyka. I tu mamy właśnie dużą ilość właśnie dźwięków i możemy sobie nawet słuchać. I w sumie słuchałem je troszeczkę i są całkiem spoko. O, to jest taka fajna. Tu mamy za 8 diamentów. Taka, wiecie. A taka przyjemna. Ta muzyka by do domu pasowała. O, ta jest fajna. Kupię ją. Taka do parkouru trochę. No, buja. A to taka, wiecie, wakacyjna i tak dalej. Tu mamy w ogóle muzykę za 10 diamentów. I jest w sumie fajna. Miły pies zrobiła świat, w którym właśnie ma muzykę, więc możemy zobaczyć, czy działa. I działa! I można sobie w ogóle robić, widzowie, imprezkę.
Halo! Czemu się muzyka wyłączyła? Jak jest zbugowane, widzowie? Zobaczmy, jakie są w ogóle komentarze tej muzyce. Moim zdaniem jest całkiem spoko ta aktualizacja, tylko właśnie, no czy będzie to używane na tych parkurach? No właśnie nie wiadomo. Będę wdzięczna, kiedy dodacie Big Klamoty. Chyba raczej takiej piosenki nie dadzą. Ale super piosenka oczywiście, tak, tak. No to ja właśnie, w sensie po prostu nie gram z muzyką i tak dalej. Także dziękuję wam za oglądanie tego materiału i widzimy się w kolejnych odcinkach, także papatki!